Witam Państwa na tygodniowym przeglądzie rynkowym. Z tej strony Łukasz Stefanik, Fibonacci Team School. Tradycyjnie zaczniemy nasz przegląd od walut, przejdziemy przez główne indeksy i zakończymy go na surowcach. Także przejdźmy od razu do platformy. Na początek rynek euro-dolara na interwale D1. Tutaj w ostatnim tygodniu kurs po raz drugi przetestował wsparcie wynikające z punktu D układu harmonicznego Gartleya. Rynek przetestował ten punkt D, po czym ruszył tutaj do góry na ponad 370 pipsów, także bardzo ładne, harmoniczne zachowanie kursu, lokalne podwójne dno i szybki wystrzał do góry. W tej chwili zejdźmy tutaj na niższy interwał H4. Po tej ostatniej dużej zmienności tak naprawdę musimy poczekać, aż rynek nam się określi. Najbliższe wsparcie możemy wyznaczyć za pomocą wcześniejszych reakcji ceny, czyli tutaj w tym miejscu mieliśmy ostatnie szczyty. Te szczyty zostały wybite, dlatego w przypadku powrotu ceny tutaj okolice 1,1045 to będzie najbliższe miejsce wsparcia. Możemy dodatkowo dołożyć tutaj siatkę FIBO. Zobaczymy, jak to wygląda pod względem współczynników. Niestety te szczyty wypadają nam na wysokości pomiędzy jednym a drugim poziomem FIBO. Wcześniej możemy tutaj wyznaczyć strefę, która by wyglądała w ten sposób, natomiast musimy wziąć pod uwagę zarówno współczynnik, jak i ostatnie szczyty. Najbardziej liczą się te zamknięcia korpusów, czyli również to będą te okolice 1,1040, 1,1025. No niestety nie pokrywa nam się to jakoś idealnie z mierzeniami Fibonacciego. Możemy taką szeroką strefę tutaj zaznaczyć i bierzemy pod uwagę właśnie te wcześniejsze reakcje ceny. Jeżeli nam się coś dodatkowego wyrysuje, to tą sytuację będziemy na bieżąco monitorować. Tutaj jeden z motywów geometrycznych, który może się pojawić tutaj i za pomocą tego układu możemy wyznaczyć bardziej precyzyjnie wsparcie. To będzie układ korekty prostej. Tutaj geometria FS100 to jest poziom 1,1057, natomiast w tej chwili należy brać pod uwagę całą tą zieloną strefę, która została wyznaczona, czyli tutaj mamy najbliższe wsparcie. Natomiast w przypadku ruchu wzrostowego, poprawienia tutaj czy też wybicia szczytów z czwartku, bierzemy pod uwagę mierzenia Fibonacciego wyznaczone na ostatniej fali spadkowej. Tutaj rynek na tym dużym ruchu wzrostowym wybił współczynnik 61,8, praktycznie bez jakiejś większej reakcji, także przy tych wyższych współczynnikach nie będziemy mieli do czynienia z żadnym układem harmonicznym. Także jeżeli już bierzemy pod uwagę sam współczynnik, natomiast układu harmonicznego tutaj nie możemy wyznaczyć. Jedyny układ, który możemy wziąć pod uwagę, to jest układ harmoniczny nietoperza, natomiast to będzie dopiero współczynnik 88,6%. Ten wcześniejszy układ tutaj usuniemy.
Czyli on będzie wyglądał w ten sposób, lokalne podwójne dno i mierzenie 88,6. Natomiast tutaj można by się z tym nie zgadzać, ponieważ w układach harmonicznych ten punkt C, on nie powinien wybijać wierzchołka A, także tutaj ten układ troszeczkę naciągany, mierzenie 88,6, poziom 1,1310. Kolejny wykres USDCHF, interwał H4, fałszywe wybicie okrągłego poziomu 1,00 i szybki powrót tutaj do spadków, fala spadkowa na ponad 270 pipsów. W tej chwili te spadki wyhamowały na lokalnym wsparciu. To wsparcie jest wyznaczone za pomocą okrągłego poziomu 0,98. Mamy tutaj również współczynnik 61,8% ostatniej fali wzrostowej i wcześniejszą reakcję ceny już na tym poziomie cenowym. Także tutaj 0,9800 lokalnie mamy wsparcie i tutaj rynek bardzo ładnie na ten współczynnik już reagował, dając ponad 60 pipsów reakcji, dlatego już w tej chwili możemy wyznaczyć ten możliwy układ harmoniczny i tutaj będą nas interesowały dwa zniesienia, 78,6 oraz 88,6%. Cały czas też pamiętamy o strefie przy 0,97. Tutaj przypominając interwał D1 mieliśmy do czynienia z bardzo szerokim układem korekty prostej, korekty AB równa się CD i tutaj również mieliśmy układ korekty w korekcie, czyli oprócz układu korekty prostej mieliśmy tutaj korektę pędzącą z szerszego ujęcia, także 0,9700, cały czas tutaj dwie geometrie i cały czas to wsparcie tutaj na interwale D1 obowiązuje. Jeżeli chodzi o opory, najbliższy opór, strefa przy 0,9900, czyli ta strefa, która została pod koniec ubiegłego tygodnia wybita, przetestowana tutaj już od drugiej strony, także w tym miejscu mamy najbliższy opór 0,99 i jeżeli doszłoby do wybicia, cały czas ta strefa przy 1,00, która przez dłuższy czas powstrzymywała wzrosty, ona jest kolejnym istotnym oporem. Przechodzimy dalej, rynek GBPUSD. Mamy do czynienia z jedną z największych korekt na ostatniej fali spadkowej. Tym niebieskim prostokątem został zaznaczony największy układ. To była korekta na niecałe 500 pipsów. Tutaj w ostatnim czasie ten układ został nieco naruszony, ta korekta była większa, dlatego w tej chwili biorę pod uwagę dwa układy geometryczne, czyli ten pierwszy układ, który dwukrotnie się pojawił, dwukrotnie tego samego zasięgu korekta. Tutaj ta geometria została naruszona cieniem, zobaczmy, na około 80 pipsów, dlatego należy wziąć pod uwagę dwie geometrie. Jedna z nich została już wybita, natomiast drugą rynek widzimy, że respektuje. Także zejdźmy niżej na interwał H4. Tutaj mamy najbliższy opór 1,4425 i to jest równość właśnie z ostatnią największą korektą. Natomiast biorąc pod uwagę ten wcześniejszy układ geometryczny, on widzimy, że został tutaj po pierwszej reakcji, ale został on już wybity, także w tej chwili 1,4320 najbliższe miejsce wsparcia, a opór to jest ta większa geometria, czyli 1,4425. Być może rynek będzie nam się tutaj poruszał pomiędzy jednym a drugim układem geometrycznym i będziemy czekać na potwierdzenie kierunku, czyli wybicie dołem 1,4320 będzie nam tutaj otwierało drogę do spadków, natomiast wybicie 1,4425 górą otwiera drogę do większej korekty. Tutaj jeszcze w przypadku ruchu spadkowego, może z niższego interwału czasowego, z H1, najbliższe wsparcie również będzie wynikało z geometrii, czyli biorę pod uwagę największy układ na ostatniej fali wzrostowej, która ma prawie 600 pipsów i przekładam go na ostatnie szczyty. I tutaj mam wsparcie w rejonach 1,4270, także dopiero wybicie tego poziomu tutaj otwierałoby nam drogę do spadków, czyli pierwsze wsparcie 1,4320 i potem 1,4270. Tutaj oprócz geometrii, jeżeli przełożę sobie ten układ w lewą stronę, zobaczmy, że powstaje również zasada zmiany biegunów, czyli wcześniej to miejsce stanowiło dla rynku opór, po wybiciu staje się ono wsparciem. Przechodzimy do kolejnego wykresu AUDUSD, interwał tygodniowy, czyli bardzo szerokie spojrzenie tutaj na Australijczyka. On bowiem w tym tygodniu, w ubiegłym tygodniu wybił górą szeroki układ geometryczny. To jest układ na ponad 600 pipsów. Rynek zamyka się wyraźnie powyżej, także jak na tę chwilę ta strefa została wybita, ten układ został wybity i ta czerwona linia, którą teraz zaznaczam, czyli biegunowość układu 1 do 1, to jest w tej chwili najbliższe wsparcie. Dopiero w przypadku zejścia poniżej możemy tutaj mówić o powrocie do ruchu spadkowego, natomiast dopóki rynek utrzymuje się powyżej 0,7460, możemy tutaj mówić o chęci większej korekty, ponieważ jeżeli oddalimy sobie tutaj wykres z tego interwału tygodniowego, zobaczmy, że tak naprawdę ten ruch, który teraz obserwujemy, on jest bardzo mały, biorąc pod uwagę całe spadki, które obserwujemy nieprzerwanie od 2011 roku. Tutaj mamy falę spadkową na ponad 4000 pipsów, a korekta, która się teraz pojawiła, mimo że ona na niższych interwałach wygląda jak spory ruch wzrostowy, to jest to zaledwie tutaj 700 pipsów, czyli tutaj po wybiciu tej geometrii, dopóki utrzymujemy się powyżej, cały czas tutaj w tej chwili myślimy o ruchu korekcyjnym. Zobaczmy jeszcze niższe interwały. Interwał H4. Tutaj na interwale H4 widzimy wyraźną tendencję wzrostową i tak naprawdę o zanegowaniu tej tendencji wzrostowej będziemy mogli mówić dopiero w przypadku wybicia tego układu 1 do 1. Natomiast pierwsze wsparcie, tak jak mówiłem, 0,7460 to jest biegunowość układu 1 do 1 z tego interwału tygodniowego. Niżej, nawet jakby rynek tutaj zaliczył spadek na 250 pipsów, to cały czas ta tendencja wzrostowa będzie utrzymywana, dopóki poziom 0,7312 nie zostanie wybity dołem. Jeżeli on zostałby wybity dołem, wtedy będziemy tutaj myśleć o scenariuszu z retestem i dopiero dołączać się do ruchu spadkowego. Natomiast jak na razie tutaj jest ryzyko jeszcze tej korekty wzrostowej. Kolejny wykres USDJPY, interwał H4. W ostatnim czasie rynek nam wpadł tutaj w trend boczny, dość szeroki, ponieważ tutaj mamy dołki na 1.1100, lokalne szczyty wypadające w rejonach 1.1450. Tutaj oddalimy nieco wykres, ponieważ na parze USDJPY opór, na który będziemy zwracać uwagę, to są dopiero rejony 116.00. To jest ważne miejsce zarówno z interwału D1, jak i z interwału W1. Oddalę się na interwał tygodniowy. Tutaj cały czas mamy strefę linii szyi szerokiego układu RGR, czyli 116.00 to jest istotne miejsce oporu. I zejdźmy jeszcze do interwału D1. Tutaj możliwy motyw, może lepiej on będzie widoczny na interwale H4. Tutaj możemy wyrysować możliwy układ harmoniczny, czyli tutaj fala XA, AB, BC i w przypadku dojścia zobaczmy, gdzie znajduje się mierzenie zewnętrzne 127,2%. To jest punkt D dla formacji harmonicznej motyla, czyli punkt B, strefa 78,6, 88,6 i w przypadku wzrostów dodatkowe potwierdzenie tego oporu przy 116, punkt D układu harmonicznego motyla. Jeżeli chodzi o wsparcie, najbliższe wsparcie 112,25, tutaj jest biegunowość wybitego układu 1 do 1, to jest ten czerwony prostokąt. Zobaczmy, że rynek tutaj po wybiciu górą wrócił, przetestował ten układ od drugiej strony i ponownie w przypadku drugiego zejścia również ten układ został wybroniony, także 112,20 najbliższe wsparcie. Kolejna para z jenem, euro-jen, interwał D1. Po reakcji na klaster FIBO obserwujemy korektę wzrostową już na prawie 500 pipsów i rynek zbliża się do oporu. Opór wynika z układu 1 do 1. Ten układ zaznaczony niebieskim prostokątem to jest największa korekta na ostatniej fali spadkowej, czyli tutaj okolice 127,70, 127,40 to jest najbliższe istotne miejsce oporu. Cały czas, dopóki ten prostokąt nie zostanie wybity górą, możemy mówić tutaj o tendencji spadkowej i wsparciem cały czas również pozostaje klaster FIBO, czyli to zgrupowanie dwóch mierzeń zewnętrznych z ostatnich odcinków, czyli z odcinka XA oraz z ostatniej lokalnej korekty odcinka YB. Zejdźmy jeszcze na niższy interwał czasowy.
Tutaj oprócz tego szerokiego układu korekty pędzącej, wewnątrz zobaczmy, że rynek zanegował układ geometryczny korekty prostej. Tutaj po długiej walce ostatecznie ten układ został wybity, także na nadchodzący tydzień, jeżeli zobaczymy zejście na 30-40 pipsów, to będzie najbliższe wsparcie, czyli biegunowość wybitego układu korekty prostej 126,50. Natomiast o spadkach będziemy mogli mówić dopiero w przypadku powrotu poniżej 126. Ta strefa, ona została również wyznaczona z interwału D1. Tutaj przypominam, mamy ostatnie dołki, to są dołki z kwietnia 2015 roku. Rynek w ostatnim tygodniu wyszedł tutaj powyżej. Jeżeli odbije się od tej szerokiej geometrii i wróci poniżej 126,00, możemy oczekiwać wtedy dalszych spadków. I zobaczmy jeszcze indeksy. S&P 500 na początek indeks wybija nam poziom 2000 punktów górą po długiej tutaj konsolidacji przy tym okrągłym poziomie. Tutaj rysowaliśmy strefę oporu. Po długiej konsolidacji rynek wybija tą strefę górą, także w tej chwili kolejne opory będą wynikały z następnych współczynników FIBO. Do współczynnika 78,6 jest tutaj daleko, 2044 punktów, to jest najbliższe miejsce oporu. Później 88,6%, tutaj ten poziom grupuje nam się z ostatnimi szczytami, także mamy ten poziom powinien być silniejszy, ponieważ na 78,6 tutaj jakiejś reakcji w ostatnim czasie nie było. Reakcja była na poziomie 88,6%. Zejdźmy niżej z powrotem do H4 i jeżeli pojawiłaby się korekta tych ostatnich wzrostów, to cały czas wsparciem pozostaje dolne ograniczenie układu 1 do 1, czyli największej korekty na ostatniej fali wzrostowej. I zobaczmy jeszcze DAX-a. Na początek interwał D1. Tutaj po ostatnich silnych spadkach rynek wyhamował w wyznaczanym w ubiegłym tygodniu wsparciu. Cały czas ta strefa pozostaje wsparciem. Tutaj mamy biegunowość wybitego układu 1 do 1, czyli to jest strefa 9300, 9450, szeroka strefa na 150 punktów. Natomiast pamiętajmy, że to jest interwał D1 i ta strefa pozostaje dalej wsparciem. Opór również pozostaje bez zmian, okolice 10 100. Tutaj mamy współczynnik 50% ostatniej fali spadkowej oraz wcześniejszą reakcję ceny zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, także tutaj najbliższe miejsce oporu. Gdyby doszło do wybicia tego współczynnika, sprawdzamy zachowanie ceny na kolejnych mierzeniach FIBO.
I zobaczmy surowce, ropa WTI, możliwy układ korekty pędzącej. Zobaczmy, że ruch wzrostowy, czy też korekta wzrostowa, z którą mamy na tę chwilę do czynienia, ona jest taka sama w zasięgu jak ten poprzedni układ, czyli tutaj mieliśmy dołek 26 sierpnia, szczyt z 12 października, czyli ten ruch korekcyjny, zobaczmy, że on jest taki sam, czyli jesteśmy w ważnym miejscu. Jeżeli tutaj zobaczymy reakcję podaży, a tutaj już pierwsza reakcja widzimy, że się pojawiała, natomiast jak na razie rynek utrzymuje się na tej strefie oporu. Jest to istotne miejsce, czekamy, czy też ten układ zostanie wybity i wtedy będziemy czekać na motyw z retestem, czyli przetestowaniem wtedy tego wybitego oporu od drugiej strony, czy też zobaczymy od razu reakcję ceny i powrót do spadków. Pamiętamy, że cały czas, czy to na interwale D1, W1, cały czas znajdujemy się w silnej tendencji spadkowej i dopiero właśnie pierwszym sygnałem tutaj do jakichś większych wzrostów byłoby właśnie zamknięcie się świecy D1 powyżej tej strefy, która wynika właśnie z geometrii, czyli równości z poprzednim ruchem korekcyjnym i ostatnich dołków, czyli mamy tutaj ostatnie dołki właśnie z 24 dnia sierpnia. Zobaczmy, że ta strefa była już testowana od drugiej strony, także rynek uważa tę strefę za istotną. Zejdźmy niżej do interwału H4. Jeżeli pojawi się tutaj pierwsza podaż, to najbliższe wsparcie również wynika z układu 1 do 1. Ten układ został wyznaczony na ostatniej fali wzrostowej i tutaj mamy wsparcie w rejonach 35-30. Bierzemy również pod uwagę całą zieloną strefę, czyli oprócz geometrii wcześniejszą reakcję ceny, którą zaznaczę teraz strzałkami, czyli tutaj mieliśmy reakcję ceny i wcześniej jeszcze w tym miejscu, czyli całą tą strefę należy wziąć pod uwagę jako najbliższe wsparcie. I rynek złota. Złoto zobaczmy na interwale H4, ponieważ tutaj w zeszłym tygodniu czekaliśmy cały czas na test zewnętrznego współczynnika 127,2%. Rynek ostatecznie dotarł do tego współczynnika, tutaj dwukrotnie zawrócił przed, natomiast w tym tygodniu ten współczynnik został przetestowany i mamy do czynienia z formacją harmoniczną i reakcja już na ponad 30 dolarów się pojawiła, także to miejsce pozostaje oporem, natomiast już w tej chwili mamy na uwadze statystykę. Trzykrotny test właśnie tych okolic już nam się pojawił, także czwarty test, on już może tutaj doprowadzić do wybicia górą, także przy kolejnym teście raczej już nie próbujemy tutaj pozycji długich, tylko jeżeli już próbujemy tutaj otwierać pozycję na wybicie, wtedy celem jest kolejny współczynnik zewnętrzny, czyli 161,8%, czyli taki scenariusz mamy na uwadze w przypadku kolejnych testów mierzenia 127,2%. Jeżeli chodzi o wsparcia, zobaczmy ostatnie ruchy korekcyjne, zaznaczę je tutaj kolorem żółtym. Te dwie korekty, które tutaj mieliśmy, one były podobnych rozmiarów. Ta pierwsza nieco mniejsza, druga nieco większa i kolejny ruch, czyli ten trzeci, tych samych rozmiarów, także cały czas ten układ 1 do 1 obowiązuje.
I wsparcie mamy bardzo blisko, okolice 1243, czyli układ 1 do 1 wyznaczony na ostatniej fali wzrostowej. Jeżeli dojdzie do jego wybicia, czekamy na retest od drugiej strony i próbujemy się dołączyć do ruchu spadkowego. I jeżeli chodzi tutaj o wsparcia z perspektywy interwału D1, wsparciem silnym cały czas pozostają rejony 1187, 1190. Tutaj mam wsparcie wynikające z mierzenia 38,2% ostatniej fali wzrostowej oraz wcześniejszej reakcji ceny tutaj w tym miejscu, czyli w październiku 2015 roku. Jeżeli chodzi o możliwe scenariusze na ten tydzień, to będzie wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne wideo.